Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, zapraszam Cię na przegląd Action. Dawno w Action nie byliśmy, ostatnio, oj, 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 wtedy byliśmy w Polsce. A dzisiaj przyjrzymy się bliżej hiszpańskiemu Actionowi. Generalnie to Action pochodzi z Holandii, więc ani to polskie, ani to hiszpańskie. Natomiast wiadomo, że te sklepy trochę jednak się od siebie różnią i trochę inaczej wyglądają. Oczywiście lwią część asortymentu, którą Wam dzisiaj pokażę, bez problemu, z powodzeniem znajdziecie w Polsce. Raczej odwrotnie. To, co pokazujecie Wy i to, co ja widzę na polskich social mediach, YouTubach, Instagramach, nie będzie tego tutaj, ponieważ to jest tylko jeden Action w najbliższej okolicy, tak w promieniu 30, 40, może i nawet 50 km, no może w Elche jakiś jest. Natomiast faktycznie jest jeden i jest strasznie pożądany i strasznie oblegany i jest bardzo często pusto, świeci pustkami od po prostu. Nie ma w ogóle podlotu do tego mojego polskiego. No ale pokażę Wam, co tam jest nowego i jak to właśnie wygląda i czy się czymś różni. To już też będziecie mogli ocenić sami. Serdecznie zapraszam na przegląd Action. Nie planuję nic kupować, ale wiecie, jak to jest. Wiosna, święta, artykuły papiernicze, chemia i tak dalej. Zobaczymy, jak to się skończy. Pewnie jakimś mikroholem. Idzie. No dobrze, ten nasz Action to taki raczej skromny okaz, tak jak mówiłam, ale coś tam udało mi się nagrać, coś tam udało mi się dla Was i dla nas przejrzeć. Na początku, na wejściu zainteresowały mnie nowości. Nie widziałam jeszcze actionowego airfryera, koniecznie dajcie znać, bo ja cały czas się zastanawiam, czy kupić. No i było też sporo tych takich wiosennych rzeczy. Wykładziny, trawa wykładziny i jakieś tam wieszaczki, leżaczki, hamaczki, o, i krzesła ogrodowe. Następnie moją uwagę przykuł taki zestaw do wypalania jakby w drewnie napisów. Uważam, że to jest super sprawa. A jeszcze jak pójdziemy dalej, to zobaczycie, że takie zestawy były nie tylko do drewna i też się mocno nad jednym z nich zastanawiam. Następnie jakieś wielkanocne słodycze, dosłownie kilka rzeczy, ale jednak coś tam było. Przykuły moją uwagę też takie małe szkatułeczki, 3,50, bardzo fajne zwierzątka, fajny design, no i właśnie na jakieś skarby maluchów mogłyby być. W tej sekcji nowości były też właśnie doniczki, jakieś takie bardziej fikuśne. No tutaj już mamy w pełni sezon ogrodowy, także te rzeczy się pojawiają. Następnie na tej promocyjnej sekcji były wystawione też troszkę rzeczy chemiczne, więc przypomniało mi się, że kończą mi się mokre chusteczki, więc właśnie je zabrałam. Następnie w oko wpadł mi ten duży brzoskwiniowy puder. Koniecznie dajcie znać, czy już go testowaliście. On jakoś był przez chwilę wiralowy, a mi się ominęło testowanie go. Następnie oczywiście musiałam przystanąć na tej sekcji do it yourself, rzeczy do malowania, metaliczne pisaki, wodne pisaki, dwie końcówki pisaków. Ten wybór jest naprawdę gigantyczny. No i to tam właśnie moją uwagę zwróciły bardzo ciekawe rzeczy. Pierwszą rzeczą była taka tablica LED do odrysowywania, świecąca. Ja myślę, że dla niejednego dorosłego i niejednego malucha to by była nie lada gratka i frajda. Następnie spodobał mi się dziurkacz, dzięki któremu można dziurkować, robić kartki, ale też na przykład robić swoje konfetti, bo tutaj akurat miał 10 kształtów i do tego jeszcze takie miejsce do przechowywania tego konfetti. Także wydaje mi się, że dla takich kreatywnych dusz to też super sprawa. Następnie spodobał mi się zestaw do stempelków. Słuchajcie, tu się rozpuszcza, tu się dociska i właśnie można zrobić swoje własne stemple, chociaż nawet to nie jest stempel, tylko jak to się nazywa? List można zalakować, chyba tak to się nazywa, albo i nie. Pieczęć. Można stworzyć swoją pieczęć woskową. O, to na pewno będzie bezpieczne określenie. A następnie było coś też dla fanów malowania po kolorach, czyli zestaw trzech małych, ale bardzo fajnych rysunków. Jeżeli jesteście fankami robótek w glinie, to też znajdziecie tutaj taki specjalny zestaw. No a mnie urzekły tutaj te pisaki, akurat chyba nie te jeszcze, to jeszcze nie było to, chociaż tak, to już to. Zobaczcie, można tutaj właśnie pisać na metalu, na szkle. To są takie maszynki do grawerunku, tak bym to nazwała. I zamiast przyklejać na wszystko naklejki, to można zrobić coś ręcznie. Tam był też kubek, że można na przykład komuś kupić taki zwykły kubek i ozdobić go po swojemu. Myślę, że to fajna sprawa. Ostatnio wyświetliła mi się też rolka, gdzie dziewczyna pokazywała, jak używa tej maszynki do aplikowania diamencików. I to też mi się spodobało, bo tam jest klej i można na przykład sobie jakąś czapkę, buty, koszulkę wykleić diamentami. Ja jestem mamą małej księżniczki, więc myślę, że to byłby u nas hit. Jeżeli ktoś taką maszynkę ma i się skusił, to koniecznie dajcie znać, jak się Wam sprawdza. Było też coś podobnego z taką błyszczącą taśmą. Tych pisaków nagle ja nie widziałam, nie widziałam i nagle pojawiła się masa pisaków służąca do różnych dziwnych, ale fajnych, kreatywnych rzeczy. Nie no, słonko dzisiaj mamy takie, że musiałam się przenieść, słuchajcie, do cienia, bo bym nie dała rady tego do końca nagrać, ale kontynuując, następnie był dział z rzeczami do domu. Wystrojem wnętrz, tak bym to nazwała, i najwięcej takich interesujących dla mnie rzeczy, bo chyba na tym etapie już gdzieś myślami jestem, to rzeczy do pokoju dziecięcego. Zobaczcie, jaka ładna tutaj półeczka do przechowywania, ale też bardzo fajnie wyglądały półki na książeczki w kilku wariantach. No a do zestawu możecie jeszcze dobrać zegarek, który tutaj obok stoi, i mega fikuśną, fajną skarbonkę. Dla mnie numer 1 to tęcza. Następnie weszłam na dział kuchenny i tutaj największa nowość, która mnie zafascynowała, to te kamienne deseczki, standy na ciastka, które były naprawdę bardzo, bardzo solidne i ciężkie. No i oczywiście później już ta sekcja kuchenna taka bardzo standardowa, garnki, patelnie, blaszki, blaszki silikonowe, no i tutaj sporo elektroniki. Nie wiem, czy w polskim Action, nie pamiętam, czy jest aż tyle elektroniki, jakieś nowe blendery, nutri-blendery, opiekacze, gofrownice, no ale właśnie też ten airfryer, dajcie koniecznie znać, czy wy go znacie i co o nim myślicie. Zbił mi się dzisiaj rano kubek, nie mi, ale się zbił. I właśnie szukałam, rozglądałam się, czy jest tu coś fajnego. Bardzo mi się podoba ta paseczkowa kolekcja, ale te filiżaneczki były bardzo, bardzo małe, za małe, ja tak mało nie piję. Fajnie wyglądały też te na jajka. No a tak to generalnie na tej kuchni pustki, nic fajnego nie dojrzałam. Jak zawsze mi się coś podoba, to jak szukam, potrzebuję i mogę, to wtedy oczywiście jak zwykle nic nie ma. Fajnie wyglądały też te wazony, walentynkowe one były, ale mega design. No i właśnie trochę mebli, krzesełka, jakieś taboreciki, stoliczki, deski, kosze do różnego rodzaju przechowywania, lustra. Jeszcze ten etap mam trochę przed sobą, jeszcze się trochę powstrzymuję, no ale właśnie może Wy jesteście akurat w trakcie, także podrzucam Wam actionowe inspiracje do wyposażenia wnętrz. Z tekstyliów jakoś tym razem nic mnie nie urzekło. Poza tymi dziecięcymi kocami my mamy ten dla kociary, a tutaj był taki dla psiary. Następnie sekcja wielkanocna, o dziwo, ona naprawdę nie była duża i była taka średnia, taka, że nic mnie nie porwało. Ja tutaj nie mam nic wielkanocnego, ale też nic nie urzekło mnie na tyle, żeby to ze sobą zabrać. No może poza tym królikiem dziadkiem, bo ja wiecie, że mam słabość do dziadków, do orzechów, a królik, dziadek do orzechów, o ile to ma w ogóle sens, no to wyglądało całkiem fajnie. No i później poszłam na tę sekcję chemiczną, która w Polsce mam wrażenie, że jest gigantyczna, jest tam ogromny wybór, a tutaj mniej więcej nagrałam Wam, jak to wygląda w Actionie hiszpańskim i to wcale nie jest porywające, wcale nie jest powalające. Mam wrażenie, że nie ma 3/4 produktów, ale koniecznie dajcie mi znać, jeżeli faktycznie tak jest i czy te sekcje są podobne, czy jednak się różnią, no bo ja widzę gigantyczną różnicę. Co po coś tam idę, to nigdy tego nie ma, a w Polsce mogłam brać i brać i brać. Następnie całkiem spore miejsce zajmowała tutaj ta sekcja ogrodowa, no bo tutaj już jest ten sezon, gdzie o ogródkach bardzo mocno się myśli. W Polsce już chyba też powoli wychodzi się do tych ogródków, tylko mam wrażenie, że w Polsce jest więcej sadzonek, takich rozsad, nasion, a tutaj tego nie było. Materace, kocyki, tutaj ludzie przyjeżdżają bardziej chyba do relaksu i pod nich jest ten asortyment dopasowany, może, tak sobie mniemam. Natomiast zawsze przez cały rok są stroje kąpielowe i kapelusze. Jakby ktoś zapomniał albo myślał, że jest zima i nie spakował, to zawsze do Action właśnie po coś takiego można podskoczyć.
Ciekawie wyglądała sekcja kosmetyczna. Zobaczcie, tutaj były takie taśmy do biustu. Obok był żel do brwi, który do złudzenia przypominał produkt z Benefitu. Co mnie jeszcze zaciekawiło, to naprawdę spora ilość paletek do oczu. No ale ogólnie tej kolorówki było całkiem, całkiem sporo. Jakieś lakiery do paznokci, pędzle i inne gadżety. Spory wybór maseczek, maseczek do stóp. Tutaj mnie też zaciekawiła taka wielorazowa maska żelowa, Spa Gel Socks. Gel Socks. Jeżeli ktoś kiedyś już używał, to właśnie też dajcie mi znać, czy warto, czy nie warto, czy to ma sens. Ja też coś sobie tutaj chwyciłam, coś sobie wzięłam, to zaraz będzie w tym moim mini haulu. No ale właśnie było sporo maseczek do stóp. Nie wiem, czy znacie już ten produkt, czyli Body Hair Remover. Ja go kupiłam ostatnio i przetestowałam na jednej nodze i trochę się boję. To jest takie golenie na sucho. Jeżeli będziecie chcieli więcej o tym usłyszeć, to chętnie Wam opowiem, tylko dajcie mi koniecznie znać. Sporo kremów, serów i tego typu spraw. Była też wiralowe opaski, te takie spa, bez tych tutaj żadnych trzymaczków na włosy, po prostu takie do pielęgnacji, one wyglądają fajnie, tutaj 99 centów. No i właśnie kamienie były też do masażu i taki masażer w postaci serduszka i masażer na rączce, także tutaj pod tym względem też fajnie, nie trzeba wydawać milionów, a masażer do twarzy można sobie sprawić. Odżywki, szampony, zobaczcie na tą gigantyczną litrową, chyba to akurat była odżywka. Tutaj mam wrażenie, że jest więcej tych produktów takich naprawdę dużych. Jak już kupujemy, to już kupujemy litr i gotowe. Zaciekawiła mnie też taka silikonowa podkładka do gorących narzędzi. Ja na początku pomyślałam, że to jest do mycia pędzli i właśnie tak można też tego użyć, chociaż tam wcześniej też były do mycia pędzli, ale jak często mamy jakąś prostownicę czy coś w tym stylu, nie wiemy gdzie to odstawić i coś z tym zrobić, żeby nie przypalić na przykład blatu, to można właśnie taką silikonową podstawkę sobie kupić. Następnie poszłam na dentystyczną sekcję, bo też potrzebowałam jednej rzeczy i cały czas Wam polecam te szczoteczki do przestrzeni międzyzębowych. One mają super cenę i sprawują się świetnie. Ostatnio też wiele z Was pytało, skąd jest pościel Haninowa, z kociego domku Gabi i właśnie ona jest z Action i to już jest nasza druga dziecięca pościel z Action i one naprawdę są w porządku. Cena to 15 euro, a właśnie jakość jest całkiem fajna. Tą pierwszą z Psim Patrolem już mamy bardzo długo, pierzemy, pierzemy, pierzemy i dalej jest w całości i dalej się trzyma. Następnie jeszcze wróciłam na sekcję do sprzątania, Scrub Daddy, Scrub Mommy i jeszcze inny wybór duży gąbek. Natomiast u nas w Actionie zawsze brakuje tego żelazka w sprayu, a tutaj było go aż pod dostatkiem, aż nad to. No i właśnie sporo takich zapachów do szafy, chusteczki do suszarki, też całkiem spory wybór. Nie wiem, czy w Polsce był aż tak duży, jakoś wcześniej nie zwróciłam uwagi dzisiaj. Jak ja kiedyś używałam, to były tylko Lenora, a teraz widzę, że to się dość mocno rozprzestrzeniło, ale zobaczcie, jaka bida wręcz powiedziałabym w sekcji płynów do płukania. No kiepsko to wygląda, musicie przyznać. Jeżeli chodzi o zabawki, to już tutaj się nie rozmieniałam na drobne, bo tam często pojawia się to samo. Natomiast bardzo fajny jest ten zestaw biżuterii. Kiedyś u nas dziewczynki robiły, trzeba uważać, bo to jest taka żywica, ale jest bardzo trwały i jest mnóstwo zabawy, no tylko musi być przy tym do kontroli dorosły. No i na koniec oczywiście sekcja urodzinowa, która chyba jest w każdym Actionie, także jeżeli urodziny urządzacie, to można tutaj wpaść. Natomiast jak my ostatnio urządzaliśmy urodziny Hani, to uważałam, że wtedy im ten wybór jest o wiele, wiele większy. I o wiele te rzeczy były ładniejsze i ciekawsze. Także tak tutaj wygląda Action. Mam wrażenie, że jest biedny. <laughs> Dajcie mi znać, czy to tylko moje wrażenie, czy już tęsknię do domu, czy on faktycznie jest jakiś taki nieco albo nawet dużo bardziej ubogi niż ten nasz. Jeżeli chodzi o sam haul, no to chwyciłam dosłownie kilka rzeczy. Tak jak mówiłam, nie mam tych już mokrych chusteczek, a te mi się podobają, bo są, słuchajcie, z zamknięciem. Ja lubię, jak jest zamknięcie, no bo później często wysychają. A jeszcze miałam kupić papier, a to zaraz, bo jeszcze do Mercadony dziś się wybieram. Bardzo wiele z Was polecało i ogólnie jakiś taki, to też jest wiralowy produkt, ten ocet do... Ocet? Tak, ocet, dokładnie. Ocet do sprzątania. Rzekomo ma pachnieć lawendą, chociaż ponoć też trochę zapachu octowego w nim jest. Natomiast ja nigdy go nie testowałam, jestem bardzo ciekawa. W końcu przyszedł na mnie czas, przyszła na mnie pora. Potrzebowałam dla Hani pasty do zębów, więc wzięłam jej z Frozen. Mam nadzieję, że to jej uprzyjemni i zachęci jeszcze bardziej ją do mycia ząbków. Za 99 centów była nawilżająca i zmiękczająca maseczka do stóp. Po prostu jedna para skarpet. Hania ma też gości, koleżanki. Ja wiem, że gości, dzieci się nie karmi w ogóle słodyczami, ale jak już się karmi, to niech one będą w kształcie jednorożców, więc jak zobaczyłam żelki w kształcie jednorożca, to musiałam absolutnie je dziewczynom wziąć. Myślę, że będą zachwycone. I a propos jednorożców, to wzięłam też za 99 centów taką podkładkę, bo tą, którą Hania ma na biurko, jest za mała. To jest wielka artystka i też będę jej kazała ściągać sobie to na podłogę i kłaść na dywanie, bo tam ostatnio był dość duży problem u nas z plamami na dywanie. No tyle. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tutejszym Actionie, czy po coś się wybieracie i co tam najchętniej kupujecie. Mam nadzieję, że takie porównanie i przegląd Wam się spodobał. Ja póki co dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.